Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale, na kolejnej, ostatniej już lekcji z książki numer 1, także następna lekcja już będzie brana z książki numer 2 i zaczniemy sobie tam funkcje liniowe. Ale zanim jeszcze zajdziemy do funkcji liniowych, to opowiemy sobie coś niecoś na temat szkicowania wykresów funkcji. No bo skoro tyle przegadaliśmy na temat tych wszystkich przekształceń wykresów, że pasowałoby chociaż mniej więcej opowiedzieć, jak to wygląda w praktyce na kilku jakichś tam typowych przykładach. Także pierwszym przykładem będzie funkcja minus wartość bezwzględna z x plus 4 minus 1. I tak naprawdę największą trudnością w tego typu zadaniach będzie stworzenie takiej ścieżki krok po kroku, co trzeba będzie zrobić z funkcją, którą nazwę bazową, tak żeby przejść do tej funkcji, która nas interesuje. Wiemy, że możemy przesuwać o wektor, odbijać symetrycznie, narzucać wartość bezwzględną, wrzucać tam jakieś powinowactwo. I co mamy zrobić? I w ogóle, co to jest ta funkcja bazowa? W tym przypadku tą funkcją bazową będzie wartość bezwzględna z x. Funkcja bazowa to jest taka funkcja, której wykres już znamy i pasuje znać kilka wykresów. Pasuje znać wykres funkcji wartość bezwzględna z x, x kwadrat, x do trzeciej, pierwiastek z x, 1 nad x, no i po prostu x. Te funkcje trzeba znać, mniej więcej wiedzieć, jak one wyglądają, mniej więcej wiedzieć, jak się rysuje. No i startujemy sobie tutaj od tej funkcji wartość bezwzględna z x. No i co my możemy zrobić? Ja zrobiłem sobie tak, że najpierw odbiłem symetrycznie względem osi OX. Co mi daje odbicie symetryczne względem osi OX? Daje mi to, że przed całą funkcją daję minus. Biorę całą funkcję w nawias i piszę minus przed tą całą funkcją. Tutaj nie musiałem brać tej wartości bezwzględnej z x w nawias, tylko po prostu dopisałem minusa na początku, bo tak naprawdę ten nawias nic by mi tutaj nie wniósł. A następnie co robię? Przesuwam sobie o wektor minus 4, minus 1. Pamiętamy, że pierwsza współrzędna tam się tyczy x, czyli dopisuję tę minus czwórkę do x, tylko oczywiście ze zmienionym znakiem. Minus jedynkę dopisuję na samym końcu i bez zmienionego znaku. Więcej o tym we wcześniejszych nagraniach opowiadałem.
I ostatecznie otrzymuję tę funkcję, którą chciałem. Zauważ, że mógłbym sobie na początku przesunąć o wektor, ten minus 4, minus 1, a później odbić symetrycznie względem osi OX, tylko że wtedy nie otrzymałbym tej samej funkcji. Możesz sobie spróbować i gdzieś tam w zeszycie na kartce czy coś przesunąć funkcję wartość bezwzględna z x o wektor minus 4, minus 1, sprawdzić, jak będzie wyglądała ta funkcja i później tę funkcję odbić symetrycznie względem osi OX. Odbić symetrycznie względem osi OX oznacza wziąć całą funkcję w nawias i przed tym nawiasem dopisać minusa. A potem sprawdź, co się stanie, jak ten nawias opuścisz. W każdym razie jedziemy z rysowaniem, czyli wyznaczamy sobie funkcję bazową, wartość bezwzględna z x, ona wygląda mniej więcej tak, zaznaczona kolorkiem zielonym. Co mam zrobić później? Mam odbić symetrycznie względem osi OX i otrzymam minus wartość bezwzględna z x. Miałem funkcję zieloną, odbiłem sobie względem osi OX, otrzymałem funkcję czerwoną. Myślę, że to jest w miarę jasne, skąd to się wzięło. I kolejnym, ostatnim już krokiem będzie przesunięcie o wektor. Minus 4, minus 1, czyli muszę przesunąć funkcję 4 w lewo, 1 w dół. Ale którą funkcję? No tą czerwoną, czyli tę drugą. Nie tą początkową, nie zieloną, tylko tą, która mi powstała po pierwszym przekształceniu. Czyli tą czerwoną funkcję przesuwam 4 w lewo, 1 w dół i funkcja, którą otrzymałem, zaznaczona tutaj kolorem niebieskim, jest już tą funkcją, która nas interesuje. Koniec zadania. Narysowaliśmy, naszkicowaliśmy mniej więcej wykres funkcji minus wartość bezwzględna z x plus 4 minus 1. A nawet nie tyle mniej więcej, co dokładnie, bo jednak GeoGebra rysuje wykresy funkcji dokładnie. Kolejny przykład. Mam jakąś funkcję f od x pierwiastek z minus x plus 4 plus 2. No i znowu od jakiej funkcji podstawowej sobie tutaj zaczniemy, od jakiej funkcji bazowej wyjdziemy? Ja bym sobie zaproponował pierwiastek z x, no bo skoro jest to jakiś pierwiastek, no to i tak z tym pierwiastkiem trzeba będzie się pobawić. Co teraz? Teraz bym sobie przesunął o wektor. Minus 4, 2. A następnie odbił symetrycznie względem osi OY. Odbicie symetryczne względem osi OY dopisuje nam minusa do x. I możesz sprawdzić, co by się stało, gdybym najpierw odbił symetrycznie względem osi OY, a później przesunął o wektor. Jeżeli najpierw odbiję symetrycznie względem osi OY, a później przesunę o wektor minus 4, 2, to nie otrzymam dokładnie tej funkcji, którą chcę.
Czemu? Spróbuj zapisać. Jeżeli do tego nie dojdziesz, to możesz mi wysłać na maila pytanie, jak to ma wyglądać. W każdym razie znowu zaczynamy tak samo. Wyznaczamy funkcję bazową, czyli rysujemy wykres funkcji pierwiastek z x, który wygląda mniej więcej albo dokładnie tak. Czyli funkcja nasza fioletowa, co mamy z nią zrobić? Przesunąć o wektor minus 4, 2, czyli przesunąć o 4 w lewo, 2 do góry. No i otrzymujemy funkcję czerwoną. Myślę, że skąd to się wzięło, to jest jasne. Przesuwam o 4 w lewo, 2 do góry i otrzymuję funkcję czerwoną, a następnie odbijam symetrycznie względem osi OY, czyli względem tej osi pionowej. Jak tę czerwoną odbiję symetrycznie względem osi OY, no to otrzymam funkcję zieloną. No łatwo zauważyć, że gdybym zgiął ten wykres względem osi OY, to czerwona z zieloną mi się ładnie pokryją. I to jest koniec zadania, voila, dziękuję. Trudne, nietrudne. Największą trudnością jest tutaj właśnie zrobienie tej drogi tak, żeby była ona poprawna. Także pasowałoby z 5 z 10 takich zadań przerobić najlepiej pod okiem nauczyciela. No chyba że nauczyciel sam nie wie, jak to zrobić, to wtedy jest problem. A jeżeli nie pod okiem nauczyciela, to ewentualnie korepetytora albo jakiegoś kolegi, który wie, jak to działa. Jeżeli już zrobisz kilkanaście takich zadań, to już myślę, powinieneś sobie dać radę na spokojnie ze sprawdzianem. I jeszcze jeden ostatni, już najbardziej rozbudowany przykład, jaki tutaj mamy, to dwa razy wartość bezwzględna z wartość bezwzględna z x minus 3 i jeszcze na samym końcu minus 2. No tutaj kroczków będzie troszkę więcej. Ale znowu tak samo musimy sobie wyznaczyć naszą funkcję bazową i tutaj to będzie wartość bezwzględna z x. Co ja mogę z nią zrobić? No jedyne co mogę zrobić, to przesunąć o wektor 0 minus 3. Otrzymam wtedy funkcję wartość bezwzględna z x minus 3. Mogę teraz nałożyć na całość wartość bezwzględną. Nie wiedziałem, jak to ująć, dlatego napisałem w cudzysłowie, że nanosimy wartość bezwzględną na całość. Otrzymamy wykres takiej funkcji. Jeżeli całą funkcję weźmiemy sobie wartość bezwzględną, no to otrzymamy coś takiego. Co teraz mogę zrobić? No wrzucić powinowactwo prostokątne osi o x i skali k równej 2. Już tej informacji o skali tutaj nie wrzucałem, ale myślę, że jest ona dosyć istotna, dosyć jasna.
Jeżeli wrzucę to powinowactwo prostokątne osi o x i skali 2, no to otrzymam coś takiego. A na samym końcu jeszcze muszę przesunąć o wektor 0, minus 2, żeby uwzględnić tę minus dwójkę na samym końcu. Jest trochę tych kroków, ale idzie to zrobić. Także znowu zaczynamy od tej funkcji bazowej, która się już dzisiaj pojawiła. Wygląda tak. Wartość bezwzględna z x. Co z nią mam zrobić? Mam przesunąć o wektor 0, minus 3. Otrzymam funkcję wartość bezwzględna z x minus 3. Z racji tego, że będzie tutaj troszkę tych przekształceń, to każdą poprzednią funkcję najpierw wykropkowywałem, a później usuwałem. Czyli funkcja pomarańczowa to jest ta, która powstanie mi po przesunięciu wartości bezwzględnej z x o wektor 0, minus 3. Co mam zrobić z tą pomarańczową funkcją? Mam narzucić na nią wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna działa tak, że to, co było nad osią, zostaje nad osią, a to, co było pod osią, zostaje odbite symetrycznie względem osi OX. No i po takim przekształceniu otrzymam funkcję fioletową. Widać, to, co było nad osią, zostało nad osią, to, co było pod osią, zostało odbite względem osi OX. Co później mam zrobić? No wrzucić to powinowactwo prostokątne osi OX i skali 2. Jak ono działało? Działało na takiej zasadzie, że braliśmy każdy punkt i mnożyliśmy jego pierwszą współrzędną przez 2. Oczywiście no nie będę brał wszystkich punktów, tylko wezmę te punkty charakterystyczne, czyli na przykład punkt 0, 3, 3, 0, minus 3, 0, może jakiś minus 4, 2, jakiś 4, 2 sobie wezmę, a dokładniej minus 4, 1 i 4, 1. I później te wszystkie punkty sobie połączę. Nie muszę brać wszystkich punktów, bo jakbym miał <laughs> brać wszystkie punkty i wszystkich punktów współrzędne, pierwsze współrzędne mnożyć przez 2, to bym zdążył osiwieć. W każdym razie otrzymuję funkcję 2 razy wartość bezwzględna z wartość bezwzględna z x minus 3. Jeżeli coś by było niejasne, no to wiesz, co masz robić, po prostu napisać do mnie na pocztę. Postaram się w jak najkrótszym czasie odpisać. I jeszcze ostatnia rzecz, którą mamy zrobić, to przesunąć o wektor 0, minus 2, czyli mamy przesunąć o 2 stopnie w dół. Czyli ta funkcja różowa zostaje przesunięta o 2, że tak powiem, stopnie w dół. Myślę, że skąd się wzięła ta funkcja brązowa, to jest wszystko jasne. I ta funkcja brązowa to już jest ta funkcja, którą chcieliśmy otrzymać. Koniec zadania. Troszkę tych kroków było i no jak te kroki powstawały, no to też trzeba byłoby się zastanowić, czy można by było zamieniać pewne kroki miejscami i co by się stało, gdybyś zamienił pewne kroki miejscami, czy dalej byś dostał to, co chcemy, czy jednak nie.
Tak jak już powiedziałem wcześniej, pasowałoby z tego typu zadań no przerobić co najmniej 10. 5, 10 to jest takie naprawdę minimum, które trzeba by było przerobić, żeby móc powiedzieć, że jakoś w miarę ogarniasz ten temat. A na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli coś było niejasnego, to wiesz, co masz robić. A ja się z Tobą żegnam i widzimy się na następnej lekcji już z książki numer 2.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.